Witam wszystkie słuchaczki i słuchaczy w to niedzielne przedpołudnie. Niektórych witam już w nocy <clears throat> albo wczesnego ranem. Dzisiaj odcinek dwusetny piętnasty i dwudziesty siódmy. Duch Święty, nieznana moc. <clears throat> Być może temat Ducha Świętego został poruszony trochę za późno dzisiaj, mianowicie jako refleksja po tegorocznej tak zwanej pięćdziesiątnicy, pięćdziesiąt dni po zmartwychwstaniu pojawił się Duch Święty w wieczerniku i wpłynął na tam zgromadzonych. Taka tradycja kościelna. Wszyscy musimy przyznać, jako chrześcijanie, o ile jesteśmy chrześcijaninami, że mamy trudności z tym świętem. Dzisiaj kolejne święto z tym związane, święto tak zwanej Trójcy Świętej. Dlatego temat jest jeszcze dzisiaj na czasie. Nawet kaznodzieje, których słuchałem w to święto Ducha Świętego, wygłaszali nieprzekonywujące oświadczenia, w których było jasne, że w najlepszym razie czegoś szukali w swojej głowie, w swoich głowach lub próbowali przekazać coś, czego sami nie wiedzieli i nie rozumieli. Ostatecznie słuchacze odeszli z pustymi rękami i pustymi głowami. Tak mnie też się przydarzyło. Kim jest Duch Święty? Musiałem sobie sam to pytanie później zadać, bo mnie to bardzo frapowało. Zignoruję dogmatyczne nauki Kościoła. Jest bowiem tylko jeden Bóg jako źródło energii, który stworzył wszystko, podtrzymuje wszystko i aktywnie kocha swoje stworzenie jak dobry ojciec lub dobra matka i nawet bardzo, bardzo ponadto. Duch Święty Może być tylko przekazywaną przez Boga energią. W każdym razie ma on olbrzymi wpływ. W tym celu jest wysyłany i również odbierany. Być może niekoniecznie poprzez sakrament bierzmowania, to wiąże się z czymś o wiele, wiele większym, ten wpływ Ducha Świętego. Duch według Jezusa przychodzi z nieznanego kierunku i wieje tam, dokąd chce. W każdym razie dokonuje czegoś niezwykłego. Apostołowie nagle byli w stanie rozumieć inne języki i prawdopodobnie mówili także innymi językami. To nagle. Ponadto zostali ogarnięci niezwykłą odwagą. Ich naturalny strach zniknął. Poczuli się nagle niesieni przez ducha, który wieje dokąd chce. Nie wiedzieli nawet dokąd, dokąd ich ten duch zaprowadzi. A trzecim zjawiskiem były cuda. Nagle potrafili uzdrawiać z chorób, które na pierwszy rzut oka mogły wydawać się nieuleczalne albo były naprawdę nieuleczalne. To są trzy przekazane zjawiska. Z pewnością istnieją jeszcze inne skutki Ducha Świętego, takie jak obdarowanie zdolnościami, których wcześniej nie rozpoznałeś w sobie, czy ja nie rozpoznałem w sobie, lub zmiana z Szawła na Pawła, diametralna zmiana postawy i to nagle. W każdym razie wszystkie te zjawiska mają wspólną cechę niezwykłości, coś, co wykracza poza granice tego, co jest przewidywalne. A może i ta druga cecha to nagłość wystąpienia tych fenomenów. Kiedy wrogowie nagle stają się przyjaciółmi, kiedy skąpiec nagle staje się niezwykle hojną osobą, hojność zastępuje skąpstwo. Kiedy ktoś nagle pokonuje swoje lęki, to jest prawdopodobnie dzieło Ducha Świętego, ale nie znamy więcej szczegółów, wszystko inne to domniemania. Subiektywnie nadprzyrodzone wdziera się w to, co znane. W niedzielę zesłania Ducha Świętego, czyli przed tygodniem, w kościele werbistów rozmyślałem o tym dziele Boga i o znaczeniu właśnie tego święta, rozmyślałem o Duchu Świętym. Następnie sformułowałem coś w tym stylu w kierunku nieba. Tego dnia przy zachmurzonym niebie w częściowo deszczowy dzień nagle zaświecił promień słońca przez okno kościelne, ale tylko na krótko, na krótką chwilę i co dziwne, stałem właśnie w tym promieniu, w tym słońcu.
Powtórzyłem to jeszcze dwa razy, myśląc o przypadkowości, i zjawisko powtórzyło się następne dwa razy. I to była odpowiedź z niebios. Być może właśnie odpowiedź Ducha Świętego, czyli Boga, który przez Ducha Świętego działał. Kontekst był w rzeczywistości właściwie temu sprzyjający. Według świętego Augustyna cuda są znakami w określonym, subiektywnym kontekście, w którym to, co niezwykłe, może być odebrane jako przesłanie. Kiedy papież Jan Paweł drugi ogłosił w czerwcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku na obecnym placu, dawniej się nazywał inaczej chyba ten plac, na placu marszałka Józefa Piłsudskiego w Warszawie, niech duch stąpi i odnowi ziemię, tą ziemię, podkreślił. Wtedy system komunistyczny zaczął się chwiać i się zawalił. Stało się coś, co całkowicie przeczyło powiedzeniu komunistów, a w szczególności powiedzeniu Honeckera, pierwszego sekretarza Partii Komunistycznej w N R D. Ani wół, ani osioł nie zatrzymają socjalizmu w miejscu. To słowa Honeckera wypowiedziane dziesięć lat później i co wielu rzeczywiście uważało za niemożliwe. Żyjemy w świecie, w którym polityczne cuda są możliwe. Wojny mogą się zakończyć, oszuści mogą zostać zdemaskowani i usunięci ze swoich stanowisk, na których nadużyli władzy, a niesprawiedliwość i manipulacje mogą zostać zakończone. A może nawet całkiem nagle. Honecker, jak już powiedziałem, wypowiedział ten głupi slogan w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, czyli dokładnie dziesięć lat po tym, co powiedział papież Karol Wojtyła. I wypowiedział to słowo na krótko przed swoim upadkiem ów Honecker, nie wiedząc, co szybko nadejdzie. Co charyzmatyczny papież, jak już powiedziałem, być może sprowadził wcześniej, dokładnie dziesięć lat wcześniej, z nieba. Ponieważ wiele dzisiejszych autorytetów jest zdezorientowanych i rozpowszechnia sprzeczne i nieprawdziwe stwierdzenia, wiele umysłów również jest zdezorientowanych. Panuje jawna ignorancja. Ta ignorancja i dezorientacja są fundamentami świata, który nieliczni, racjonalni ludzie nadal postrzegają jako nadchodzącą katastrofę. Inni, zdezorientowani, Również tego nie chcą, tylko nie zdają sobie sprawy z tego, że przyczyniają się do tego, aby taki właśnie świat powstał, jeśli się nie obudzą. Wszystkie te wysiłki, które mają za sobą konkretny, destrukcyjny cel, przeczą zamierzeniom Boga. Podobnie jak rosyjski komunizm, który zniewolił narody, był oszukańczy, mizantropiczny i gwałtowny. Został po prostu zmieciony, zmieciony przez Ducha Świętego. Gdybyśmy mieli dzisiaj Wojtyłę, być może on również odważyłby się przywołać Ducha Świętego. Być może jednak nie potrzebujemy Wojtyły, być może Duch Święty zainspirował kogoś innego, by zmienił świat, ujawnił zło i przeobraził ów świat. W każdym razie to samo dotyczy ufających, nas ufających, a nie tak zwanych wierzących albo wiernych, jak ich się nazywa. Ci ostatni często wydają mi się ignorantami i <clears throat> bezkrytycznie myślącymi. Przez ufających, dlatego wprowadzam to rozróżnienie od tak zwanych wierzących, mam na myśli tych, którzy potrafią sobie wyobrazić realny wpływ Ducha Świętego. Moc Boga, która objawia się przez Ducha Świętego, to właśnie sobie potrafią wyobrazić. A ta moc jest dostępna dla nas. Bóg chce naszej współpracy i mówię to jak najbardziej poważnie. Bóg chce naszej współpracy, abyśmy mogli przywołać tą moc, jak promienie w kościele werbistów. Wszystko zależy od jakości naszej wiary, a raczej zaufania, jego głębi, szczerości i priorytetu. Jeśli gryl w to święto Ducha Świętego jako punkt kulminacyjny tego święta jest jedyną rzeczą, która ma dla niektórych znaczenie, to nie jest to współpracą z Duchem Świętym. W takim razie przegapiliśmy to święto, które było tylko przypomnieniem tej właśnie możliwości. Nie musimy wiedzieć, kim i czym jest Duch Święty, <clears throat> ale powinniśmy wiedzieć, co On może zrobić, czego może dokonać. Może nagle zmienić ziemię, może całkowicie odmienić nasze indywidualne życie, zmienić nas z Szawła w Pawła, uczynić nas innymi ludźmi, ale może zmienić globalną niesprawiedliwość w sprawiedliwość, tak jak zrobił to z tymi niewzruszonymi komunistami. Potrafi obnażyć destrukcyjne ideologie, zrehabilitować niewinnych, skonfrontować winnych z ich występkami i pociągnąć ich do odpowiedzialności. Potrafi również skonfrontować czasami zdezorientowanych urzędników kościelnych w tych różnych mundurkach z ich absurdami, które propagują, i ujawnić im niewłaściwą ścieżkę, na której się znajdują, w tym ich mylne nauki o nim, o Duchu Świętym. Ale tutaj właśnie potrzebna jest siła naszego zaufania, naszej wiary. My, którzy wciąż wierzymy w to, co niezwykłe, musimy prosić, przekonywująco prosić, aby Duch Święty zainterweniował, aby rozwinął swoją moc w tym świecie, na tej ziemi i włączył nas w proces przywracania boskiego porządku. Gdziekolwiek jesteśmy, musimy nawiązać kontakt z tą mocą z przekonania i zastosować ją w naszym otoczeniu, w którym się znajdujemy. Tam przemienimy się i innych pod wpływem tego promienia. Smutni staną się ludźmi, którzy znów będą myśleć pozytywnie i wdzięcznie. Ci, którzy stracili poczucie sensu i celu, staną się ludźmi, którzy wyczekują już każdego dnia, cieszą się na ten dzień i znajdują w nim sens. Ludzie, którzy stają w obliczu wielkich wyzwań, zaczną odczuwać podtrzymującą moc Ducha Świętego nawet w beznadziejnych sytuacjach. Przestrzeń na cuda zawsze istnieje, jeśli ją otworzymy. <clears throat> Dziękuję za dzisiejszą uwagę i życzę miłej, słonecznej niedzieli, ale także głębszych przemyśleń na te tematy.